Irena.
Helena.
Nam jest trudniej chodzić bez kijków, a tak się opieramy, jest jednak mimo wszystko łatwiej. No i przynajmniej mamy trochę styczności z przyrodą. Idziemy do lasu, pospacerujemy, dotlenimy się. Tutaj właśnie nie ma spalin, bo tutaj jest czyste powietrze. No po ulicach krzywych chodzić, gdzie są krzywe chodniki.
Do lasków wejdziemy i najlepsza.
My tu musimy przyjeżdżać autobusem, bo my mieszkamy w Śródmieściu i właśnie teraz się spieszymy na przystanek do autobusu. Przyjeżdżamy na godzinę i wracamy do domu.
Maria, dla odprężenia, dla, jak zwłaszcza jak się w domu siedzi w wakacje, to trzeba trochę ruchu. No co, mnie się tu bardzo podoba na promenadzie. Że ja nie znam lepszego, bo jest wszystko. Można sobie pospacerować, można się tu poopalać. Tam są place zabaw, można usiąść. Tam jeszcze jest też ten lasek aniołowski. Potem dalej, dalej jest kompleks sklepów, jeszcze można sobie też skorzystać na koniec. Także jest wszystko.
Jan. No, świetnie tutaj się czuję, spaceruję, bo to jest dużo zieleni. Nie widzę innego miejsca w Częstochowie, tak jak na wczasach gdzieś się człowiek czuje. No.
Kamil. Blisko, zielono i przyjemnie. Promenada z młodością. Trochę tego brakuje, bo przeniosło się wszystko do centrum, a część rzeczy mogłaby się odbywać tutaj na miejscu, bo zawsze jest bliżej. Chyba że ja będę miał pieniądze na zagospodarowanie tego.
Ewelina. No tak samo jak kolega. Dużo zieleni, cisza, spokój, dalej od samochodów, dymu, spalin. Codziennie na promenadzie. Wakacje to jeszcze będą, <laughs> ale tak dnia codziennego.
Kuba. Większość czasu przebywam tutaj na parku. Co ja tutaj robię? No, jeżdżę na B M X-ie. Różni się rower tym, że jest mniejszy. No triki, no nie wiem jak to powiedzieć, no. No i jakoś idzie do przodu, tak. Pojechać na jakieś zawody, które będą koło Częstochowy, no i podobne tym rzeczy. Też na Rakowie, na ulicy Sportowej czy jest skatepark, ale bardziej pod rolki i pod deskę.
Łukasz.
Weronika.
Odpoczywamy sobie na ławce. Do Lasku Aniołowskiego ze znajomymi. To miejsce jak miejsce, zawsze tam się pójdzie.
Agnieszka. Tutaj może pobiegać, prawda? Jest ten plac zabaw tam i tutaj dość przystosowany do takich małych dzieci, więc jest dość bezpiecznie, no, dlatego tutaj przychodzimy. Wychowałam się tutaj, więc jestem do tego miejsca przywiązana. Dość często w okresie letnim odbywają się tutaj imprezy ze wstępem wolnym, także jest dość ciekawie, dzieje się tutaj coś przynajmniej. Jeżeli miałabym coś zmienić, to na pewno przestrzeganie jazdy na rowerze po głównym deptaku, bo jest to dość niebezpieczne, jeżeli takie maluchy latają, a rowerzysta jedzie dość szybko, nie patrzy. Tak samo piesi nie, nie zwracają uwagi na to i chodzą po ścieżce rowerowej. To bym chciała zmienić, o, żeby to jednak było przestrzegane.
Wisława, tu jest fajnie. Spokój, cisza, świeże powietrze, huśtawki, karuzele, jeszcze druga wnuczka idzie. To jeszcze by się przydało jakieś tam place zabaw. Knajpka może jakaś, jakiś, jakiś piękny park dla dzieci jeszcze jeden tam na tym Aniołowie. No to by się zmieniło, jeszcze by można było więcej.
A ma pani właśnie plany na wakacje?
No, w tym roku to nie mam. Jak będą większe, to będę jeździła. Teraz w tym roku teraz to muszę wnuczki bawić.
Zenek. Ja tu mieszkam na tym osiedlu i jedyne takie miejsce spokoju jest bez samochodów. Praktycznie jest gdzie wyjechać. Jest W lesie jest park rekreacyjny, można sobie potrenować. No, wspaniale jest. No, ktoś, kto to zaprojektował, bo to było wcześniej trochę myślane o tym osiedlu, no to jest teraz, procentuje to, każdy to z dobrą aprobatą przyjmuje. No ile chodzi o mnie, no zmiany to nie do mnie należą. No, uważam, że z tych kawiarenek to tylko tak one mają taki boom handlowy, jak są jakieś większe imprezy. A tak to dla młodych ludzi tam jest zrobiony ten akwapark. Mają gdzie się znaleźć, no, jako mieszkańcy Częstochowy.
No Andrzej jestem. Promenada w sumie to mi się kojarzy z moją młodością, <laughs> bo mieszkam tu od siedemdziesiątego drugiego roku. No, wie pan, rano chodzę o kijach, z kijami, a teraz wyjechałem sobie rowerkiem, no, dla podtrzymania formy. I staram się, co prawda więcej terenów częstochowskich zwiedzamy, bo jeździmy również w kierunku Olsztyna, tamtą trasą rowerową. Więcej, więcej jakichś takich organizowanych, no, imprez, koncerty, no bo mamy tam amfiteatr. No jeżeli już jakby jakieś pieniądze się znalazły, to troszeczkę bym wykamieniował ten asfalt.